Radio Katowice.
Rozpoczynamy kolejne spotkanie z tajemnicami historii w Radiu Katowice. Razem ze mną Urszula Pawlik, tłumacz i krytyk literatury. Dzień dobry, pani Urszulo.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
O czym dziś? Wykonany w technice temperowo-olejnej na desce, część środkowa ma wymiary dwieście dwadzieścia cztery na sto sześćdziesiąt dwa centymetry. Każde ze skrzydeł, i lewe i prawe, ma wielkość dwieście dwadzieścia trzy i pół centymetra na siedemdziesiąt dwa i pół centymetra. Znajduje się w zbiorach Muzeum Narodowego w Gdańsku. Sąd Ostateczny, tryptyk autorstwa Hansa Memlinga, będzie bohaterem naszej dzisiejszej opowieści, ale zacznijmy od tego, pani Urszulo, że malowanie Sądu Ostatecznego i wizję tego sądu w sztuce późnośredniowiecznej to był jeden z kluczowych tematów. Memling nie był odosobniony.
O nie, był jednym z wybitnych artystów, których było bardzo wielu, chociażby Michał Anioł, Kaplica Sykstyńska, chociażby Lucas Cranach, Hieronim Bosch, który namalował aż cztery wersje Sądu Ostatecznego, Tintoretto, Rubens. Także mamy tych artystów co niemiara.
Chciałoby się powiedzieć, że każdy szanujący się artysta wtedy miał za punkt honoru namalowanie chociaż jednej wersji Sądu Ostatecznego.
Tak, ale czym się różni ten sąd ostateczny od yy, innych?
Od innych.
Przede wszystkim wymiarami. Przy czym mówimy o obrazie, a nie o fresku, bo sądy ostateczne, czy sąd ostateczny był malowany również jako mm, techniką freskową, a tutaj mamy do czynienia z dziełem na y, desce.
Z obrazem.
Przede wszystkim rozmiary, jeżeli to tak wszystko dodać do siebie, no to jest ponad dwa metry wysokości i ponad trzy metry, dokładnie trzy metry siedem centymetrów szerokości, czyli rozmiary. Druga rzecz, precyzja namalowania. Są tam tak niesamowite szczegóły i z takim pietyzmem to malowane, że dzieło nie ma sobie równego. Kolejna rzecz, jest to dzieło z kluczem i było już na ten temat tyle rozpraw naukowych i y, tyle zagadek podobno kryje w sobie ten obraz, tyle metafor, że co naukowiec to wyzwanie, co naukowiec to y, nowa interpretacja. I co jest na y, tym obrazie, czy też na tym tryptyku? Przede wszystkim jest Chrystus na górze, na kuli ziemskiej, na tęczy.
Namalowany w sposób arcymistrzowski. Poniżej Archanioł Gabriel i tutaj zwraca uwagę przepyszna złota zbroja Archanioła Gabriela wysadzana klejnotami. Na dole wstają z grobów umarli i Chrystus, który sprawuje nad nimi sąd ostateczny. Skrzydło prawe, skrzydło lewe. Na jednym skrzydle idą ci, gdzie przeważyły, znajdują się ci, gdzie przeważyły dobre uczynki, i ci idą do nieba, gdzie jest przecudowny sposób pokazana radość, uniesienie, dynamika ciał. A na drugim skrzydle są ci, którzy są skazani na męki piekielne. I tutaj też jest niesamowita ekspresja, niesamowita anatomia. I wreszcie po drugiej stronie, jakbyśmy powiedzieli po lewej, jeżeli się zamknie ten tryptyk, to są na czołach obu desek dwa portrety kobiety i mężczyzny Włoch, Włochów. Jest to mm, tak naprawdę w końcu się okazało, że fundator, bo on za to koniec końców zapłacił za to dzieło,
I jego żona, ale do fundatora dojdziemy za chwilę.
i jego żona, gdzie różnica wieku, on ma wtedy pięćdziesiąt lat, jak tryptyk jest malowany, ona osiemnaście.
W Radiu Katowice opowiadamy dziś o tajemnicach Sądu Ostatecznego tryptyku autorstwa Hansa Memlinga, znakomitego malarza niderlandzkiego, niemieckiego pochodzenia. To piętnasty wiek, no ale właśnie autorstwa Memlinga, choć przez pewien czas, jeśli chodzi o autorstwo, były tutaj wątpliwości i przypisywano ten obraz, autorstwo tego obrazu komu innemu.
E, tak, e, to znaczy początkowo, jak obraz trafił do e, Gdańska, jak to opowiemy później, nie było co do tego wątpliwości, że autorem jest Hans Memling.
Wątpliwości.
Natomiast w którymś momencie obraz po trzystu trzydziestu trzech latach został skradziony i Francuzi, którzy go y, skradli i w końcu powiesili w Luwrze po ponad półrocznej y, peregrynacji, napisali, że obraz jest y, autorstwa innego malarza, również pochodzenia y, holenderskiego, y, Jana Van czy von Eycka.
Ajka. Do tego wrócimy w suplemencie, który będzie do obejrzenia i wysłuchania tylko na stronie w w w kropka radio kropka katowice kropka p l, czyli i do autorstwa i tych wątpliwości, do tego, dlaczego znalazł się w Luwrze ten obraz, ale wróćmy do jego powstania i do zleceniodawcy, no bo obraz powstał na zlecenie, był fundator, który zapłacił za namalowanie tego obrazu.
Jeżeli chodzi o sam obraz, tutaj mamy różne źródła, które różnie mówią. Jedne źródła mówią, że obraz powstał na zlecenie Medyceuszy i miał zdobić ich y, kaplicę rodzinną we Florencji i zleceniodawcą działającym w imieniu Medyceuszy był właśnie Angelico, był Angelo Toni, który widnieje wraz z żoną na tym y, tryptyku. Była to y, teoria, która bardzo długo y, pokutowała, ale y, uczeni udowodnili, że to chyba nie jest do końca. Być może pomysłodawcą był Medyceusz albo zainspirował Medyceusz. Poza tym, dlaczego Medyceusze siedzący na Półwyspie Apenińskim mieli zamawiać obraz akurat na północy Europy, gdzie we Włoszech malarzy też miałby kto namalować.
Też miałby kto namalować, tak.
Natomiast y, Toni był, dzisiaj byśmy to powiedzieli, dyrektorem generalnym Banku Medyceuszy, czy filii Banku Medyceuszy na Europę Północną. I on zaczerpnął pomysł swojego patrona, swojego pracodawcy i zlecił namalowanie tego obrazu Memlingowi. Miało to być wotum, które miało zawisnąć w kościele pod Florencją, gdzie był to, można powiedzieć, rodzinny kościół rodziny Toni. I dlaczego wotum? Po pierwsze, Toni był świeżo upieczonym małżonkiem. Jego żona, znajdująca się na skrzydle tego tryptyku, Katerina, miała wtedy osiemnaście lat i spodziewała się dziecka.
Jak już wiemy, dużo młodsza.
Miał to być dla niego pierwszy potomek, czyli chciał sobie kupić łaski Boże. Po drugie, nadszedł moment taki bardzo przełomowy w życiu Toniego, gdyż miał o, Taniego, przepraszam, gdyż miał on y, zostać przeniesiony z filii tej, która była jego miejscem pobytu od wielu, wielu lat, do Londynu. Jak wiadomo, niebezpieczna podróż. W tym czasie trwała wojna na morzu pomiędzy miastami hanzeatyckimi a Londynem czy Anglią, także było to duże wyzwanie i duże ryzyko. Także tym obrazem miał sobie kupić łaski Boga. No, nie do końca kupił. I teraz znowu są pewne wątpliwości, czy to faktycznie był Tani tym zleceniodawcą tego obrazu, czy tylko pośrednikiem. Znowu zagadka tkwi w latach powstawania tego dzieła.
Zastanawiamy się w Radiu Katowice, kiedy został namalowany Sąd Ostateczny, tryptyk autorstwa Hansa Memlinga, namalowany na zlecenie, no właśnie, wiemy już, że prawdopodobnie Angelo Taniego, ale czy to on był zlecen-, zlecenie, zleceniodawcą, czy też pośrednikiem tylko. W każdym razie tak czy owak, e, Memling zaczął malować.
I kiedy zaczął malować? I tu mamy bardzo różne daty, bo według tej najczęściej powtarzającego się okresu czasu to są lata tysiąc czterysta sześćdziesiąt siedem do tysiąc czterysta siedemdziesiąt jeden, czyli to dzieło miałoby powstać w okresie czterech lat. Drugie źródła mówią, że jest to okres tysiąc czterysta sześćdziesiąt sześć, czyli rok wcześniej, natomiast zakończenie dzieła to jest rok tysiąc sześćset siedemdziesiąty, czterysta siedemdziesiąty trzeci, czyli w tym układzie obraz byłby malowany siedem lat, co przemawia za datą sześćdziesiąt siedem.
tysiąc czterysta. Dłużej by powstawał. Mhm.
Jest to, jak mówi historia, okres, gdzie Katerina była w bardzo wczesnej ciąży. No nie mogła, jeżeli była w bardzo wczesnej ciąży i on ją malował, to nie mógł być, za, nie mógł być malowany już w roku sześćdziesiątym szóstym, bo ile mogę, że trwać wczesna ciąża, prawda?
To nie mógł wcześniej zamówić tego obrazu. Mhm. Kiedy jeszcze nie była w ciąży. Tak.
Natomiast za rokiem ukończenia obrazu, to jest rok w siedemdziesiąty pierwszy, no jest to trochę mm, mało logiczne, bo jeżeli obraz miał zostać wywieziony do Florencji, czy to do kościoła Medyceuszy czy pod Florencję do kościoła rodzinnego rodziny Tani, to dlaczego czekałby aż dwa lata na wywóz, bo wyjechał w tysiąc, z Lubeki w dziesiątego kwietnia tysiąc czterysta siedemdziesiątego trzeciego roku.
W siedemdziesiątym pierwszym. No właśnie. I wiele by wskazywało na to, że wtedy właśnie został ukończony mniej więcej w tym okresie, a wyjechał, tylko czy dotarł na miejsce i jakie przygody spotkały ten obraz po drodze na przestrzeni wieków, o tym opowiemy Państwu w suplemencie, który, przypomnę, będzie do obejrzenia tylko na w w w kropka radio kropka katowice kropka p l i na naszym radiowym kanale YouTube. Ale już teraz chcemy polecić Państwu lekturę, która może uzupełnić te informacje i rozszerzyć tę naszą opowieść.
Książka Sąd Ostateczny pana Mirosława Bujko, książka, którą należy polecać, bo to jest istna perełka. Jest to z jednej strony kryminał, z drugiej strony jest to niesamowita historia tegoż właśnie obrazu opisana, opisująca jego losy w sposób niemalże kronikarski. Z trzeciej strony wspaniała uczta intelektualna, bo są tam wstawki, które naprawdę wyrywają. I wreszcie zagadka. I bardzo kontrowersyjne zakończenie. Czy trzeba więcej, żeby sięgnąć po książkę?
No proszę nie mówić, jak się kończy. Państwo, mamy nadzieję, przeczytają, przeczytają sami Sąd Ostateczny Mirosława Bujki.
No tego nie powiem nawet za dwa złote.
A więcej na temat przygód i losów tego obrazu na przestrzeni wieków, gdzie się znalazł, gdzie wylądował, kto go skradł, kto go zwrócił. O tym wszystkim w suplemencie. Na razie dziękujemy za to spotkanie. Urszula Pawlik była moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję państwu.
Agnieszka Strzemińska, kłaniamy się nisko i zapraszamy na kolejne spotkania z tajemnicami historii w Radiu Katowice.
Radio Katowice.